Co się tak na mnie patrzysz? Nie jestem wariatka. A jesteś katolikiem czy protestantem?
Żydem.
A no widzisz, to z tobą jest zupełnie inna historia.
Na, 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 opa, Saszka!
Cały dzień go szukam. Jak odchodziłam wczoraj w nocy, dałam mu sweter, kaszmir niebieski. Dostałam z kościoła. Kaszmirowe są najcieplejsze, grzeją jak kaloryfer. Nie, ty, ta, ta kawa już wystygła.
Ein, zwei, drei, ein, zwei, drei, ein, zwei, drei.
Co ja mam robić?
Napić się Pershinga. Dałbym ci, ale wszystko wypiłem.
Kiedy Bóg zesłał moją babkę, babka łapią za rękę i przekonała, że utopić to prawie taki sam grzech, jak urodzić nieślubne.
No. To twoja matka musiała być religijna?
On mnie kochał!
Ale już cię nie kocha. Nie, Sasza, mam rację?
O Jezu! Spóźniłam się.